Kolor. Bardzo się cieszę, słuchajcie, bo to jest jedyna droga. Ja innych nie mam, żeby dotrzeć do jakiejś uzdrowienia. Mówię, Ania, Henia, nie zmienia. Słuchajcie, to jest książka inna. Ta książka jest zupełnie inna od tej pierwszej, od tej drugiej, albowiem mówi o uzdrawianiu energiami. Każdy się tego może nauczyć z tej książki. Żeby uzdrawiać energią, nie trzeba mieć żadnych zdolności. Bóg ci nie musi tam od razu powiedzieć, ty będziesz Nie, tego się naprawdę można nauczyć. Wiem to na pewno, bo słuchajcie, mnie zawsze to podniecało, to uzdrawianie energią. I to od dawna. I słuchajcie, ja chodziłem z tymi łapami i tak dotykałem, kogo się da. I najczęściej teściową, bo najbliżej. Prawda? Ale kota, kto się trafił. Ja nic w tych rękach nie czułem, słuchajcie. Ani ja, już nie mówiąc o teściowej, prawda? Więc nie było żadnej reakcji, zupełnie. I w pewnym momencie nagle zacząłem czuć wibracje w palcach, a potem, jak już potem się przekonacie, takie czujecie doskonale ten flow, ten przepływ energii. To jest tak fizyczne, że nie ma mowy, że się tego nie poczuję. Ale kiedy? Jeśli będziecie na tych najniższych poziomach, o których pisał Hawkins, czyli wiecie, na tych poziomach gniewu, żalu, poczucia winy i tak dalej, to wy możecie chodzić z tymi łapami, trenować to wszystko i będzie mieć taki sam efekt. Nie będzie żadnego efektu. To dopiero przychodzi wtedy, kiedy wzniesiecie się trochę na poziom wyższy od tych 200 Hawkinsów, jak ja mówię. Czyli kiedy się pozbędziecie tych dolnych energii. I wtedy to naprawdę przychodzi łatwo. Tylko trzeba ćwiczyć, no umówmy się. Nie ma mistrza bez ćwiczenia, prawda? Więc to trzeba też ćwiczyć. Ja mam te okazję, że mam tych swoich pacjentów, którzy przychodzą do mnie i każdy ode mnie te porcje energii dostaje i rzeczywiście jak gdyby z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc to flow u mnie jest coraz większe. Czasami do tego stopnia, że niektórzy pacjenci, jak już tak trzymam ręce W odpowiednim miejscu mówią, że jest za mocno po prostu, że oj, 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 no to ja już wiem, że trzeba trochę, trochę, trochę oddalić. I tego naprawdę możecie się z tej książki nauczyć. Słuchajcie, ja to wszystko opisuję tutaj w tej książce. Jest jeden rozdział, 9, który jest w zasadzie najkrótszy, gdzie opisuję dokładnie sesję uzdrawiania energią. I oczywiście możecie od razu wejść na ten 9 rozdział, przeczytać, tylko że nic wam z tego nie wyjdzie. Dlatego naprawdę warto przeczytać od pierwszego rozdziału, bo w miarę czytania zacznie się zmieniać, czy chcecie, czy nie chcecie, zacznie się zmieniać wasza świadomość. To nie znaczy wcale, że ja uważam, że wasza świadomość jest mniejsza od mojej. Absolutnie tak nie uważam. Ja uważam, że jest inna. Moja jest inna i wasza jest inna. Ja się dlatego mogę nauczyć sporo od was, wy ode mnie, ale dlatego mówię, żebyście przeczytali od pierwszego rozdziału, bo wejdziecie w mój sposób poznawania świata, reagowania na świat. Czyli wtedy jak dojdziecie do 9 rozdziału, już moim sposobem wejdziecie w to. I to naprawdę zacznie działać. Ta książka jest troszkę inaczej też napisana, bo ja ją napisałem trochę inaczej. Rozdziały są zdecydowanie krótsze. Tak, żeby można było przerwać, wiecie, przeczytam jeden sobie rozdziałek, pójdę spać, coś zapamiętam. Poza tym są obrazki. W pierwszej książce są obrazki. Dlatego też będę miał prośbę do was też, taką serdeczną, jak poczytacie, napiszcie parę słów. Jak wiecie, ja na końcu książki każdej umieszczam wasze opinie o tych książkach. One są przepiękne i rozczulające. No i oczywiście pozytywne, przez złych nie umieszczę, prawda? I tu was teraz powiem, i tu was zaskoczę. Zdziwicie się, ale od czasu, kiedy zacząłem pisać te książki, nie dostałem ani jednej złej opinii od czytelników. Tak się zastanawiałem, dlaczego. Przecież ja wiem o tym, że tych wrogów to ja mam mnóstwo, jak każdy zresztą. Nie. Nie. Oni mnie, kochany, lubią, wiesz? One mnie lubią i mówią tak, co ten dziad, co ja będę psuł Hubertowi dziadkowi, nie? Tak. Natomiast piszą ci ludzie, na których zrobiła ta książka wrażenia. I słuchajcie, no co byście czuli, jak pisze ktoś, że mówi, że słuchajcie, tylko po przeczytaniu tej książki, mówię, Ja wyszedłem z raka na przykład, bo ja już chciałem się poddać, ja byłem po chemioterapii. I ta książka mi dała taki power, że wyszedłem z tego. Albo pisze do mnie dziewczyna, mówi, że była już po drugiej próbie samobójczej i była przed trzecią, która miała być ostateczna. I mówi, i już więcej, koniec. Nie będzie żadnych dalej prób, już mi się chce żyć. No to słuchajcie, takie historie dla mnie są, to jest motywacja, żeby napisać czwartą, prawda? No.
Coraz grubszy.
To jest bardzo ciekawy taki rozdział czwarty, słuchajcie, bo w rozdziale czwartym ja tam omawiam energię wszystkie. Słuchajcie, i to jest bardzo ważne, ale w zasadzie to napisał, to nie ja napisałem ten rozdział, tylko napisał to właśnie Hawkins. I powiem wam, jak to było. W moim życiu czasami zdarzają się takie bardzo chwile, no ciężkie, powiedziałbym. Przyjechał do mnie mąż pewnej pani, która umierała na raka. Ona była w stanie, no, krytycznym. I mówi, ona oczywiście do ciebie nie przyjdzie, czy mógłbyś przyjechać do niej? Ja mówię, no ale jeśli jest, no wiesz, bardzo cię proszę, może jednak. Przyjechał samochodem, zabrał mnie, pojechaliśmy tam. Rzeczywiście w tym łóżku zobaczyłem umierającą kobietę, szkielet w zasadzie kobiety. No ale zacząłem robić te swoje historie i kiedy ona jest w hipnozie, a wiecie, ja pracuję z hipnozą, o hipnozie możemy porozmawiać, jak będziecie chcieli, ale to nie teraz. Będziecie chcieli? Bardzo dobrze. W każdym bądź razie, kiedy jest w hipnozie, ja zadałem pytanie jej podświadomości, czy ona jest w stanie, czy ona wyjdzie z tego i od razu dostałem wiadomość, że nie. No i oczywiście nie powiedziałem jej tego, bo to bez sensu, ale powiedziałem to jej mężowi. A on mówi, słuchaj, mimo to błagam cię, przyjeżdżaj do niej, no raz na jakiś czas przyjedź, bo no niech ona odejdzie jakoś w takiej przyjemniejszej atmosferze. I kiedy tam byłem u niej, nagle zobaczyłem, że na stole leży taka gruba książka. Oni zawsze piszą te grube książki. Te moje to są książeczki, słuchajcie, to nabożeństwo. Oni mają takie grube księgi i patrzę, że tam leży taka książka Przywracanie zdrowia David Hawkins. Ja mówię, o, ty czytasz takie książki? Ja mówię, no wiesz, ja byłem zdeterminowany, mam żonę chora na raka, no to kupiłem, ale tego się, mówi, nie da czytać. To jest coś strasznego. No ale mnie to tak zafrapowało troszeczkę. No i natychmiast kupiłem tę książkę w internecie, ja czytam i on, i rzeczywiście napisane to jest językiem naukowym, słuchajcie, więc to bardzo się ciężko czyta rzeczywiście, ale tam jest podstawa uzdrawiania energią. I to, no więc co ja zrobiłem? Ja zrobiłem taki w tym rozdziale czwartym, taki, żeby się nie męczyli tym Hawkinsem i nie czytali te 900 stron, no to przeczytacie sobie Penksyka ten jeden rozdziałek i będziecie tak, widzicie, wszystko będziecie No, dokładnie tak, dokładnie tak.
Czyli straszenie Hawkinsa czwarty rozdział.
Tak to działa właśnie. Słuchajcie, rozdział 7 jest na przykład o czakrach. Wiecie wszystko o czakrach, prawda? Guzik wiecie, kochani. Nie wiecie. Jak przeczytacie, będziecie wiedzieli trochę więcej, ale okazuje się, że też nie wszystko, bo jak na pewno doszło do was, 15 czerwca tego roku wylądowali u nas Plejadanie. Wiecie już o tym pewnie, tak? No, nie. No właśnie, ciągle ta wiedza jest... Ale nie będziemy o tym mówić. Skończymy z książką. W każdym razie te czakry zmieniają też swój rodzaj wibracji, wielkość wibracji i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, jak ja teraz biorę te nowe historie, jak czytam Dispenzę, jak czytam Bradena, jak dochodzą do mnie te rzeczy, to mówię, Matko Boska, ta książka z przerażeniem, ona już jest stara i jest nieprawdziwa. I dlatego jak już dostałem z wydawnictwa, zacząłem namiętnie siebie czytać. I to nie jest tak.
Też trzeba następną szykować.
I to nie jest tak, dlatego że ta wiedza, która jest prawdziwa, to słuchajcie, jakbyście czytali jakąś książkę z okresu Mieszka I, ona też będzie prawdziwa. Dochodzi tylko inny język. Natomiast samo clue jest to samo zawsze. I zawsze takie musi być. Słuchajcie, i w ten sposób, jak przeczytacie tę książkę i będziecie chcieli ćwiczyć spokojnie, a tych ćwiczeń, słuchajcie, jest tu 25 i słuchajcie, ja byłem perfidny, żeby wam ułatwić to, to jest nawet spis ćwiczeń, wyobraźcie sobie. Także jak ktoś będzie chciał ćwiczyć, to zobaczy sobie, a to ja będę sobie ćwiczył to. I szybko sobie znajdzie. I wtedy rzeczywiście będziecie mogli tą energią się posługiwać. Możecie pomagać sobie, możecie pomagać swoim najbliższym, możecie pomagać zwierzętom, możecie pomagać roślinom. Tylko nie myślcie sobie, że coś takiego przyniesie wam same tylko przyjemne rzeczy. To tak nie działa. Ja tu opisałem taką historię. Ja mieszkam na Okęciu i do centrum jak jadę, to jeżdżę zawsze tramwajem. Z jakiego względu wiadomo. W każdym bądź razie jadę sobie tramwajem i kiedyś, posłuchajcie, wsiadam na parku i jedź. Na parku i jedź jest pusty tramwaj, zupełnie tylko ja. I jak ja to napisałem, to jakaś mocno starsza dama w wieku poza pretensjami. Ale widać, że pani jest taka już, o, no, tak sobie siedzi, tak sobie rzuciłem okiem, nic. I taka pani z taką małą, 5, może 6-letnią dziewczynką. Mała była zielona, słuchajcie, i płakała. Po prostu się, no, jęczało to dziecko i widać było, że jest taka smutna.
Brzuch ją bolał. Matka zdenerwowana, uspokajała jak mogła, tuliła, denerwowała się. W końcu zaczęła wrzeszczeć, że jeszcze trochę i będą u lekarza, żeby się uspokoiła. Ja nigdy tego nie robię, ale jeszcze wtedy to było dawno, to jeszcze takie rzeczy robiłem. Teraz bym pewnie tego nie zrobił. Więc podchodzę i pytam, czy mogę pomóc tej małej. Matka tak spojrzała na mnie i mówi, widocznie już była u kresu wytrzymałości. I mówi, że proszę. No pytam też dziewczynkę, bo zawsze to trzeba robić, słuchajcie, czy pozwoli, abym jej pomógł. Mama tak spojrzała, kiwała głową. I nagle ta pani z pretensjami. Pan jest lekarzem? Od razu, od razu, natychmiast. Ja mówię, nie, nie jestem lekarzem. A ona tylko tak westchnęła. Tak, słuchajcie, że aż poderwały się wszystkie stare bilety leżące na podłodze w tramwaju. Podchodzę i robię swoje. I teraz nie pytajcie, jak ja to robię, bo potem też, bo każdy się zastanawia, gdzie przyłożyć tę rękę, gdzie tam dojść. Ja robię to zawsze intuicyjnie. Gdybym teraz podszedł do pierwszego rzędu, do każdego z was, jak tu siedzicie, to jak się przez chwilę zawaham, żeby kombinować, aha, bo tu dziewczyna, to i tu przyłożę, tu pan, to inaczej, to już nic z tego nie będzie. To trzeba dojść i te ręce pójdą same. One same pójdą, intuicja was poprowadzi. Nie intuicja, to nazewnictwo. Pole kwantowe. Pole kwantowe tam poprowadzi, gdzie trzeba i te ręce wylądują dokładnie tam, gdzie powinny. Słuchajcie, robię swoje. Po kilku minutach dziewczynce wracają kolory, przestaje płakać i tak zerka na mnie tak sympatycznie. I nagle ta pani mówi co? I nie boli cię? Mówi do tej dziewczynki. Mała kiwa głową, że nie. A ona, naprawdę cię nie boli? Ona jest, ta dama jest wyraźnie zdziwiona i coraz bardziej zdenerwowana. Przybywa pasażerów, słuchajcie, a dama wciąż molestuje tę dziewczynkę to samo. Naprawdę cię nie boli, ale nic cię nie boli i tak słuchajcie, na okrągło. Ja już nie wytrzymuję, mnie tak, proszę pani, niech się pani tak nie martwi, panie zaraz będą u lekarza, bo akurat dojeżdżaliśmy do centralnego tutaj, ja tu wysiadałem. Ja wysiadam, a one jeszcze zostały w tym i słuchajcie, wysiadając, słyszę, jak ta dama zwraca się do tej matki tej dziewczynki. A ja bym, proszę panią, poszła nie do lekarza, tylko do księdza. Bo na pewno rzucił urok na pani córkę i dlatego ją nie boli. Słuchajcie, naprawdę. Drzwi się zatrzasnęły, wyszedłem i z takimi historiami będziecie się Czasami no po prostu was to spotka i bądźcie na to przygotowani. Kiedy już oczywiście przeczytacie i nauczycie się tą energią posługiwać. No i to chyba byłoby tyle, jeśli chodzi o tę książkę. I teraz zadanie dla Państwa. Dlaczego to jest tytuł Popierdywanie z metafizyką? Popierdywanie metafizyką.
Też się nad tym zastanawiałem, ale pewnie chodzi o to, że to musi iść tak mimowolnie, samo od tak siebie.
No. Tu. Jak popierdywanie.
Dokładnie mi chodzi. <laughs> O to chodziło.
Dobrze. Bardzo Ci dziękuję. To Państwo ma to powiedzieć dlaczego.
No bo to się ociera o tak zwaną magię. Nie wiadomo co, trudno wytłumaczyć. A metafizyka to jest taka fizyka, ale nie wiadomo skąd. Coś w niej jest magicznego, takiego niewytłumaczalnego. No i te wszystkie twoje sztuczki, w cudzysłowie, no można podpiąć pod tą metafizykę, no że on to nie jest wytłumaczalne, fizyka tego nie wytłumaczy.
Mhm. Pięknie. Pięknie. Tłumaczy. Teraz już tłumaczy Angelika.
No, częściowo tak.
Teraz właśnie Braden, Dispenza i tak dalej właśnie dokładnie to tłumaczy. No ale dobrze. My do duchowości podchodzimy w sposób taki właśnie, chciałbym użyć takiego,
To ma być na wesoło, nie?
oczywiście podchodzimy do tego tak, jak nauczyli nas w kościele. O Jezu, będę rozmawiał teraz z Bogiem. To jest tak, jakby Bóg nie miał poczucia humoru. Nie trzeba się naprawdę ubierać w jakieś szaty, zakładać ornaty i te różne takie czapy. To mnie, jak ja widzę, to po prostu mnie to tak śmieszy, że nie wiem. Jak się nauczymy traktować życie bardziej lekko, z poczuciem humoru, to ono przestanie być takie upierdliwe i przestanie nas tak bardzo uciskać, bo to my sobie takie życie tworzymy. I dlatego właśnie stąd dałem ten tytuł, ale obydwa wytłumaczenia i Angeliki, i twoja, jak ty masz na imię?
Tadeusz.
I Tadeusza bardzo mi się podobają. Także kupuję je obydwa. Dobrze. Czyli teraz podsumujmy jakoś tę książkę jeszcze teraz, jeśli można. Czyli chciałbym, żeby Państwo, żebyście zapamiętali, że tak, po pierwsze, każdy się może tego nauczyć. Tu nie ma tak, że trzeba mieć jakiś dar, trzeba mieć umiejętności. Każdy może się go nauczyć. Pod warunkiem, że każdy musi wznieść się powyżej tych 200 Hawkinsów, czyli znaleźć się na poziomie odwagi, a najlepiej jakby się znalazł już na poziomie miłości oczywiście.
Bezwarunkowo.
Tak jest. No i wtedy to przychodzi bardzo łatwo i bardzo Bezproblemowo. Nie zapominajmy, że wszyscy my jesteśmy jednym. My jesteśmy połączeni. Z tym wielkim wybuchem to jest różnie, bo jak pewnie czytaliście, to już obala się tę teorię wielkiego wybuchu. Czy on był, czy on nie był. Jedni mówią, że był, drudzy nie był. W każdym razie kiedyś wszyscy byliśmy jednością. I nawet gdyby ten, załóżmy, że ten wybuch był, to ten wybuch był jak gdyby te wszystkie, ta materia z tą energią się rozpierzchły gdzieś. To i tak my jesteśmy połączeni. Właśnie Huna mówi o tych niciach haka, prawda? Jeśli raz w życiu kogoś spotkacie, to już jesteście z nim połączeni na zawsze. Z miejscami, w których byliście kiedykolwiek. Niekoniecznie w tych wcieleniach. Także my naprawdę jesteśmy jednością. I dlatego jeśli ja czasami tam mówię w swoich postach, bo ja przez całe lata mówiłem, że można zmieniać tylko siebie, a nie można zmieniać rzeczywistości wokół siebie. Otóż i Braden, i Dispenza, i Lipton mówi zupełnie coś innego, że można zmieniać też otoczenie. I to nie tylko przez to, że zmieniamy siebie, chociaż to też, ale możemy wpływać bezpośrednio na otoczenie, bo jak już powiedziałem, wszystko łączy to pole kwantowe czy pole morficzne. Tak, i tak dalej. I w tej książce też trochę na ten temat jest. Mówię o tym, żebyście wiedzieli, że to jest rodzaj podręcznika, ale nie na zasadzie takiego podręcznika akademickiego. Dlatego ja tutaj na przykład nie podawałem w tej książce, skąd brałem te wiadomości, bo musiałbym wymienić, słuchajcie, no, niezliczoną ilość książek, filmów na YouTubie i tyle co na temat tej książki.
I pewnie stron internetowych.